Tak zwany rozwój duchowy, bardzo trendy od wielu lat, wielu, wielu. <laughs> I ja oczywiście też się dałam na to złapać. Myślałam, że to jest właściwa droga. Myślałam, że słuchanie innych, obcych ludzi, którzy będą mi wskazywać drogę dla mnie, jest właściwe. Słyszycie, jak to brzmi? To jest ciekawe, że nie tylko ja oczywiście wpadłam w te sidła, w tą pułapkę i iluzję, że ktoś, kto nie jest mną, powie mi, co jest dla mnie właściwe. Śmieszne, co? <laughs> Bo jak myślę o tym dzisiaj, no to chce mi się śmiać. Dlaczego wierzymy w te rzeczy? Dlaczego wierzymy, że metody, kursy, inne osoby, inni, nie wiem, eksperci wiedzą lepiej od nas, co jest dla nas dobre? Przecież nie ma takiej innej Dominiki na świecie. Nie ma innej osoby, która by miała tą osobowość, ten bagaż, to wszystko, przeszłość i przyszłość i moje rozumienie. Więc dlaczego ktokolwiek inny miałby mi mówić, co jest dla mnie właściwe i jaka jest moja droga? Zastanówmy się nad tym. Po co? Dlaczego wierzymy w to, że potrzebujemy coś zmieniać, że potrzebujemy czasu i procesu, żeby pozbyć się traum, żeby pozbyć się czegoś, co się stało może 20, 30, 40, a może nawet 50 lat temu. Dlaczego tak głęboko w to wierzymy?
Czy nie jesteśmy, czy dlatego nie mamy naszego umysłu i naszego czucia, żeby zobaczyć, okej, to się stało jakiś czas temu, dlaczego to ma nadal na nas wpływać? I kto powiedział, dlaczego my wierzymy tym osobom, że to na nas wpływa? Ja wam powiem tak, co ja zaczęłam robić. I nie słuchajcie mnie, idźcie jakąkolwiek drogą, która jest dla was właściwa albo niewłaściwa, ale sami sobie po prostu przetestujcie. I ja zrozumiałam, ja robię teraz tak, że za każdym razem, jak czuję bardzo mocno, że czuję się niekomfortowo, obojętnie, to może być cokolwiek, jakaś myśl mi przyszła do głowy albo jakieś uczucie, widzę program, który jest we mnie. Po prostu on mi się pokazuje przede mną, jakoś go czuję. I wiecie, co ja robię? W moim umyśle biorę taki kij baseballowy, duży, i się tego programu pozbywam. Najzwyczajniej w świecie. Ja nie potrzebuję kogokolwiek, jakiejś innej osoby z zewnątrz, żeby to za mnie robiła albo żeby mi to powiedziała. Ty możesz użyć czegokolwiek. Wymyśl sobie, poczuj to, jakieś narzędzie, albo nie będę ci nawet mówić propozycji, po prostu zrób to po swojemu. Więc zamiast tracić czas, pół życia albo całe życie, a ja tak robiłam, ja tak właśnie robiłam. Nie wierzyłam w siebie. Myślałam, że ta osoba, która nie ma zielonego pojęcia o mnie, więcej wie i więcej mi pomoże w moim życiu niż ja sama. To jest niemożliwe. Więc zamiast tracić ten czas, to po prostu można być uważnym, zobaczyć program i się go ładnie pozbyć. Proste? Proste. I do skutku. Bez wchodzenia uczuciami. Widzisz? I koniec. I tak od nowa.